Assassin's Creed Shadow. Tutaj akurat mam mało do powiedzenia, bo nie grałem w Assassin's Creed, totalnie mnie ta franczyza nie obchodzi, ale dramy są zabawne.
Mm. Zabawne i liczne.
Hmm.
Ym, to może tak, no wypowiedz się, co tam sądzisz, a ja sobie przygotuję w międzyczasie piciu.
Totalnie mnie to lotto, czy w grze jest osoba czarnoskóra, czy nie. Jeśli to wewnątrz gry wezmą i dobrze no, dadzą do tego dobry powód, no to co mnie to obchodzi? Czy ten, rozumiem trochę rage e, japońskiej części e, publiczności, bo chcieli e, zobaczyć e, coś swojego w Asasynie, ale no się nie udało. Niemniej, jeśli chodzi o całą resztę internetu, no to kogo to obchodzi, e, jakiego koloru skóry jest dany, dana postać. No trochę to trąci whitewashingiem w drugą stronę, ale z drugiej strony, no, z drugiej strony to przecież to jest gra. No, mieliśmy już gorsze abominacje i, i co? I co z tego, że teraz jest taka? Za chwilę będzie kolejna i, i, i się obejdzie bez echa.
Znaczy, znaczy tak, z, odnośnie tego, bo największym gównoburzem, jaką właśnie ten Shadow, Assassin's Creed Shadow zasłynął, o kurwica. Irytuje mnie, że w moim fotelu nie ma blokady podłokietników, zawsze się prawie o to zabiję.
Te, też mam ten problem niestety. Mam chyba podobne, no jak nie te same krzesło.
E, mam, ja mam tego Diablo Chairs.
A to nie.
Tego, tego.
Ja mam y, Human coś tam.
Ale nawet widzę ten zagłówek masz bardzo podobny do tego mojego.
Tak, tak, bo y, sam design, czyli y, siatkowe krzesło y, i to takie mega twarde, w sensie wytrzymałe, to jest, to jest zajebiste.
Mm. Mm.
No. Nie wiem, czy pamiętasz, jak ja się przeprowadzałem te pięć lat temu, to myśmy te same, te same krzesło ten przenosili i gdyby nie kote, to, to one by nie wyglądałoby na w ogóle zużyte.
No. O tak. No.
To jest genialne.
Mm. Znaczy, no też mam teraz to siateczkowe i sobie bardzo chwalę, nie? Przede wszystkim całe plecy, cała dupa oddycha, a miałem wcześniej ten taki gamingowy, też Diablo Chairs. Generalnie bardzo polecam. Diablo Chairs, jak słyszycie, to się odezwijcie, nie?
Mm.
<laughs> Ale miałem Diablo Chairs tego X-Horna chyba to się nazywał, a miał taką śmieszną poduszkę w kształcie rogów. Była zarąbista, bo ona była taka właśnie otwarta z góry, a miała na tyle wyprofilowane, to było takie, powiedzmy w takim kształcie U, nie? Że jak sobie kładłeś tą łeb w te U, to on ci tak wpadał, że chłopie, no mogło ci łeb urwać, a został dalej w tym samym miejscu, nie?
Mm.
Także <laughs> idealne do chilluwy.
E, bardzo lubię ten fotel, ale ta sztuczna skóra tam po, po pięciu, sześciu latach zaczęła pękać, także teraz dojeżdża go jeszcze mój brat e, i on nic nie skrzypi, nic tam się nie robi. Raz musiałem jedną śrubkę dokręcić, nie? Bo troszeczkę luzu złapała.
Mm.
Przez, przez pięć czy tam sześć lat raz musiałem śrubę dokręcić. No i po tych sześciu latach zaczęła pękać skóra, no to faktycznie tam um, to już troszkę irytowało, nie? Ale jak się tam jakiś, nie wiem, ręcznik, poduchę, coś sobie pod dupę podstawisz, to jest git. No i kupiłem sobie drugie krzesło właśnie od, od Chairsów, Diablo Chairsów. No i to jest siateczką, mówię, pierdolę, mówię, najwyższy model, jaki tam wtedy, kurwa, był na, na sklepie.
Mm. Mm.
I no jest rewelacyjny, nie? To jest tak wygodne gówno.
No.
Jak, jakbym miał kiedyś zostać pochowany, to chciałbym być pochowany na tym fotelu, bo to jest najwygodniejsze gówno, jakim siedziałem.
<laughs>
No, e, ale co?
Assassin's Creed.
<laughs> Dobra, Assassin's Creed. E, no tak, największą główną burzą wokół tego tytułu było zdecydowanie właśnie to, że ten Yasuke, ten, ten czarnoskóry samuraj, japońska część graczy twierdzi, że to wcale nie był samuraj, że to była taka maskotka kogoś tam, jakiegoś samuraja, który sobie przyprowadził osobę czarnoskórą jako taką, no dosłownie małpkę, którą, którą gdzieś tam pokazywał i ludzie się z niego śmiali, to wcale nie był prawdziwy samuraj. Ja to naprawdę pierdoli, czy on, jeżeli jest możliwość wyboru bohatera, jednego albo drugiego, to nikt nie zmusza cię do grania tym bohaterem. Ja to mam generalnie gdzieś tam głęboko w czterech literach. Po prostu będę, ja osobiście będę grał sobie bardziej tą, tą Naomi, tak? Tą babeczką, bo to mi się po prostu bardziej zgrywa z Assassin's Creedem, to jest zabójczyni i a te postacie mają takie, mieć dwa skrajne podejścia, nie?
No.
Właśnie ten Yasuke, ten, ten samuraj, ma być takie rozwiązanie bardziej siłowe, taki wiesz, wpierdala ork bić, a ta Naomi ma mieć takie właśnie bardziej rozwiązania stealth, nie? Że się tam skradasz, czy jakaś trucizna, tutaj skrytobójstwo, wiesz, ta linka na, czy linka, nie, nie wiem dokładnie jak się nazywa ta broń, ale ten sierp z tą kulą ma ci umożliwiać na przykład doskoki do przeciwnika, żeby ich za- zabijać, nie musisz skradać bezpośrednio za ich plecy. Także no ten sam wipe, już pomijam, wiesz, ideologię, i tak bym grał tą babeczką, bo po prostu jej styl grania bardziej mi pasuje do serii, tak jakby, nie? Już jako org bić to się już na, pobawiłem w Assassin's, Assassin's Creedzie Valhalla. Tam było to zabawne, ale już, już mi zmierzło i po prostu chciałbym sobie teraz pograć jako postacią stealth. No i postacią stealth będę sobie grał po prostu Naomi.
Mm.
Jak, jak gra wyjdzie, jak troszkę stanieje, to sobie ją pewnie kupię i sobie ogram. W pewnym, czy w tym momencie, patrząc na gameplay, szczerze wątpię, że będzie lepsza niż gra, z którą głównie będzie konkurować, czyli Ghost of Tsushima. Bardzo, bardzo szczerze wątpię, że będzie lepsza niż Ghost of Tsushima. Ale czas pokaże, nie zamykam się, pewnie sobie ogram, bo no mówię, przy Assassin's Creedzie Valhalla się bawiłem całkiem dobrze. E, tutaj no sama ta epoka Edo e, jest całkiem ciekawa, także no tutaj sam setting gwarantuje, że ta gra będzie przynajmniej, przynajmniej ładna.
Mm.
Z bardzo wysoką szansą na bardzo ładna.
Um, no czas pokaże, nie? Jestem bardzo ciekawy, co się, co się stanie. Tym bardziej, że pokazali kilka ciekawych mechanik, przede wszystkim jako ta Niobe, Niobe, Naomi, nie wiem jak się... Ta babeczka. Nazwi... Na potrzeby podcastu nazwijmy ją tą babeczką.
Dobrze.
E, także e, mechaniki, które pokazali na tej babeczce, były całkiem ciekawe. Właśnie między innymi ten, ten sierp z tą kulą, o której mówiłem, że możesz na przykład doskakiwać do przeciwnika i od razu wykonywać zabójstwo z dystansu. E, albo na przykład możesz się położyć, wiesz, czołgać i możesz się wczołgać pod, pod taflę wody i pod taflą wody po jakimś czasie ona wyciąga słomkę taką bambusową, to wygląda kurwa jak w anime, nie? Albo w jakiejś bajce w, to, w Tomie i Jerrym. Wyciąga taką słomkę i normalnie oddycha. Możesz leżeć sobie pod tą wodą, ale oddychasz przez tą słomkę, nie? No, no jakie to jest... Jest bardzo dużo takich fajnych pomysłów. I no to może... Na początku byłem bardzo sceptycznie yy, nastawiony, ale stwierdzam po tym, co pokazali po gameplayu, to wygląda całkiem dobrze, nie? To, to może się obronić, jeżeli będzie wystarczająco dobry gameplay ogólnie tak całościowo zrobiony i przede wszystkim największy zarzut do Valhalli, jaki miałem, Shadow może się udać, jeżeli będzie krótszy niż Valhalla. Jeżeli będzie bardziej skondensowany, nie będzie rozwleczona ta zawartość taka, nie będzie ta mapa gigantyczna, żebyś chodził, biegał i, i po prostu, wiesz, przemierzał pust, puste przestrzenie, albo co gorsze, sklonowane questy, że zabij tego i przynieś, albo znajdź to i przynieś. Takich FedExów typowych. Yy, bardzo mocno się odchodzi od gier z takich FedExów, nie? Takie proste misje bez fabuły, że przyjdź i zabierz tamtego, albo pogadaj z nim i wróć.
Mm.
Jest coraz mniej, bo to jest takie no właśnie generyczne, nawiązując troszeczkę właśnie do, do początku naszego podcastu, gdzie mówiliśmy o tym, dlaczego się odechciewa grać. No te FedExy, one są odtwarzalne, tam nic, nic nowego nie wnoszą, są takie zabijające chęć e, zgrania, nie? Po prostu. I jeżeli Ubisoft poprowadzi to odpowiednio umiejętnie i zrezygnuje z wypełniaczy tego typu, jakby właśnie były w, w Valhalli i zagwarantują zamiast tego co jakieś ciekawe, unikalne e, aktywności, jak na przykład, znowu odnosząc się do Valhalli, e, rajdy wzdłuż rzeki na jakieś tam wioski, palenie wiosek, czy tam wiesz, te, jak się to mówi, gwałcenie kościołów, palenie, palenie kobiet, czy, jak, czy w dowolnej kolejności. W Valhalli właśnie najfajniejsze były te...
Ale ty jesteś pojebany. <laughs>
<laughs> W Valhalli było bardzo fajne to, że mogłeś sobie wejść na swój drakar ze swoją ekipą, którą sobie sam zmontowałeś i wiesz, wsiadacie sobie w drakar i płyniecie sobie rzeczką, nie? Płyniesz, płyniesz, płyniesz i patrzysz nagle gdzieś tam za, za zakrętem, za e, brzegiem rzeki, za górką widzisz mały dymek się unosi, nie? I widzisz, tam coś jest, nie? Więc sobie tam płyniesz. Przy okazji twoje chłopaki ci tam szanty napierdalają, także klimacik fest. I mijasz ten róg i patrzysz, a tam jest jakiś kościółek, taki mały angielski kościółek z małą wioską, nie? Mówisz, To jest ten moment, nie? I wpierdalasz, tniesz wszystko, kradniesz wszystko, wbija cię z powrotem na trakar. Wiesz, fajne, nie? Płyniemy dalej. I właśnie to była taka unikalna aktywność tylko i wyłącznie do Assassin's Creed Valhalla i liczę, że tego typu aktywności, nie palenie wiosek albo gwałcenie kobiet w wiosce, ale jakieś takie unikalne właśnie do epoki aktywności będą nawiązane, nie? W Ghost of Tsushima była masa takich typu właśnie minigierek, jakichś tam zagadek i środowiskowych i, i to było super. To naprawdę nawet takie głupoty jak, jak układanie haiku było mechaniką gry. Po prostu wsiadałeś sobie w jednym miejscu, były takie miejsca na mapie, gdzie mogłeś sobie usiąść i było kilka bardzo ładnie wykadrowanych ujęć, że wiesz, pokazywali tego Jina Sakaja, gdzie on sobie siadł powiedzmy w jakimś tam gorącym źródle i rozmyślał, nie? I miałeś na przykład, siadał sobie w źródle i mogłeś sobie popatrzeć albo na niebo, albo na drzewko, nie? I jak popatrzyłeś na drzewko, to on układał sobie kawałek haiku, takiego, takiej japońskiej formy sztuki, takie, takie wiersze japońskie i on sobie na przykład układał kawałek haiku o drzewie, nie? Jak popatrzyłeś na drzewo. Potem mogłeś sobie drugi fragment popatrzeć, nie wiem, na przykład na, na ptaka, który tam siedzi, albo na płynącą wodę, nie? I mówisz, okej, no to na płynącą wodę. I on znowu do, dosztukował. To było bardzo schematyczne. Czy przy, przy ponownym podejściu raczej nie masz tam specjalnie czego szukać, ale przy pierwszym podejściu do tej gry to było takie właśnie bardzo klimatyczne, nie? Siadałeś, ty się faktycznie czułeś jak ten samuraj, że siadłeś, ty się, wiesz, jako wojownik, oprócz tego, że jesteś wojownikiem, to, to wiesz, to uczucia, sztuka, wiesz, wiesz, kultura piękna i tak dalej. To było naprawdę mega klimatyczne i mam nadzieję, że tego typu aktywności, może nie konkretnie pisanie haiku albo układanie, no, układanie kamieni chyba akurat było w, w Asasynie, ale że tego typu takie drobne aktywności, które będą budować klimat, będą dostosowane tak jakby do tego, co jest w Assassin's Creed Shadow, nie? Że, że oni zrozumieją, że to nie jest tylko chodzenie czy tam bieganie z kataną i napierdalanie ludzi ze, z shurikenów, tylko oprócz tego ta kultura japońska wnosi coś więcej, nie? I jeżeli Ubisoft będzie w stanie to przekazać w taki sam sposób jak Ghost of Tsushima, to, to będzie hit, nie? Ale jeżeli po prostu to będzie bieganie i napierdalanie, tylko że zamiast siekiery dostaniesz katanę, no to to szybko zdechnie, nie?
Hmm.
Także mam całkiem spore nadzieje odnośnie tego. I najprawdopodobniej, znaczy, no ja lubię generalnie tą, tą epokę Edo i, i tą kulturę starożytnego, znaczy średniowiecznej Japonii. Także pewnie kupię, ale na pewno, po pierwsze, tutaj kolejna awantura była. Po pierwsze, na pewno nie kupię tego w preorderze.
<chuckles>
A po drugie, na pewno nie kupię w tego najwyższej wersji, nie? Bo nie wiem, czy słyszałeś gównoburzę, która wybuchła.
Oczywiście, że słyszałem, ale miałem na nią tak wyjebane. <laughs>
Znaczy, nie, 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 nie. Tu, tu cię zganię. Na to nie powinniśmy mieć wyjebane, bo to jest kolejne przesunięcie tego okna Overtona o tych kolejnych kilka punkcików. W wersji podstawowej, dla osób, które nie śledziły tematu, w wersji podstawowej dostajemy po prostu grę, dostęp tam do gry, jakąś tam, jeżeli zamówimy w preorderze, to chyba jakaś misja bonusowa była z tego, co kojarzę. No i to tyle, nie? I tam płacicie trzysta złotych za, za grę po prostu. Możecie kupić jakąś tam wersję rozszerzoną i ona zawiera jakieś tam arty cyfrowe, zawiera chyba soundtrack cyfrowy, takie tam pierdółki, troszeczkę droższa, tam ona już chyba kosztowała trzysta pięćdziesiąt czy czterysta złotych niecałe. No okej, no jeżeli ktoś jest fanem serii Assassin's Creed, fajne, nie? Raczej nie rozumiem, po co się kupuje te cyfrowe um, e, wersje soundtracków, no ale okej, jak ktoś lubi, jako, jako taki gest wsparcia dla twórców, spoko, czaję, nikt, nikt się nie przymusza, nie? Ale największą gównoburzę wywołała ta wersja, ta Digital Deluxe, ta najwyższa. Ona kosztowała tam chyba...
Digital Deluxe. Zajebista nazwa.
Ta, to jest patologia najwyższej próby, ale słuchaj tego. W wersji Digital Deluxe, oprócz tego, że ona kosztowała tam około czterysta pięćdziesiąt złotych, nie wiem, czy już jakoś tą cenę poprawili, czy nie. Także po pierwsze, drogo w chuj. Po drugie, dostawałeś oczywiście to, co w poprzednich wersjach, ale dostawałeś dodatkowo yy, oczywiście Early Access, to dalej te wszystkie misje i tak dalej, tak jak we wcześniejszych wersjach, yy, ale dostawałeś też, uwaga, pięć punktów umiejętności ekstra do gry yy, singleplayerowej. I no, no mnie kurwa trochę zmroziło, nie? Jak można...
Nie no, tak samo było przy najnowszym Prince of Persia.
Ale jak można wciskać... No, no tak, Prince of Persia to jest też dzieło Ubisoftu, także tu się wszystko zgadza, nie?
Hmm.
Mówię, jak można iść tak bezczelnie w pieniądze, żeby do gry singlowej dawać po pierwsze, no już Early Access, okej, to już powiedzmy do tego niestety przywykliśmy i to już raczej od tego nie odejdziemy, ale jak można do gry singlowej wprowadzać mechanikę rozwoju postaci, czyli coś, no to jest, to jest podstawa mechaniki generalnie, wiesz, gry, może no nie, nie chcę nazwać tego R P G-iem, ale gry bazujące na rozwoju postaci, czy tam z elementami R P G jak rozwój postaci, które są w singlu i one mają płatne, dodatkowe umiejętności, no to to już jest chore gówno, nie? I tego akurat nie powinniśmy mieć w dupie, to powinniśmy jak najbardziej cisnąć i jak najbardziej nagłaśniać, I jak najbardziej wystrzegać się kupowania, czy tam nawet szykanować osoby, które kupują tego typu wersje, no bo to już jest naprawdę fest skurwysyństwo, nie? To jest...
No, y, ja totalnie rozumiem, że powinniśmy, no ale już wszyscy y, krzyczą. Y, my wprawdzie jesteśmy streamerami, ale nie na tyle dużymi, żeby cokolwiek zmienić, więc totalnie mnie to y, lotto, bo wiem, że te chuje z Ubisoftu i tak znowu coś wymyślą i tak to się sprzeda.
<laughs> Ty chuje z Ubisoftu.
No nie mam racji?
No ale... No, no nie, no, znaczy... To nie są po prostu chuje z Ubisoftu, to jest jeszcze gorzej, bo to są wyrachowane chuje z Ubisoftu. Oni wiedzą, że im się to opłaci, nie?
No.
Ale no jeżeli możemy w jakikolwiek, bo okej, to ile oni gier sprzedają, czy tam kopii gry sprzedają, to jest, to jest jedno, ale Ubisoft to jest um, firma, która jest na rynku, na giełdzie. I generalnie ona powinna mocno dbać o P R, bo jeżeli jej P R mocno spadnie, to jej spadną akcje.
Mm.
A upadek akcji tak dużej firmy jak Ubisoft będzie dużo boleśniejszy niż brak sprzedaży jakichś tam pięciu czy tam dziesięciu kopii, nie? Także dla, dla inwestorów bardzo ważne jest dobre imię firmy i moim zdaniem właśnie robienie takiego negatywnego P R-u, czy tam takie przysłowiowe robie, robienie koło dupy Ubisoftowi jest jak najbardziej w mierze każdego, nieważne czy to jest mały czy duży streamer, bo to będzie powodowało, że opinia publiczna o firmie bardzo mocno spadnie.
No.
I no popatrz sobie na przykład na, te, na to, co się stało ze, ze C D Projektem Redem, nie? Oni przed premierą Cyberpunka to byli półbogowie, nie? To byli, to były żywe legendy i w momencie, kiedy Cyberpunk był już maksymalnie turbo najhypowany, to akcje były bardzo wysoko postawione.
Mm. No.
W momencie, kiedy i Cyberpunk sprzedał się bardzo dobrze, on preorderów sprzedał naprawdę kupę, dział marketingu odjebał kawał dobrej roboty, aż za dobrej roboty, bo ilość preorderów na Cyberpunka była astronomiczna, nie? Także on już w samych preorderach w zasadzie się zwrócił.
Mm.
Problem polega na tym, że po premierze akcje firmy C D Projektu tak poleciały na ryj, że to był, no, no, to już było naprawdę zagrażające istnieniu firmy i C D Projekt, mimo że sprzedażowo wyszedł całkiem korzystnie, nawet na tych preorderach, to bardzo, bardzo mocno beknął za to, co się stało na akcjach, nie?
Mm.
Dlatego właśnie, że stracili ten, tą, tą, ten status, powiedzmy, półboga na rynku de, game devowym
Mm.
i ich akcje bardzo mocno spadły, nie? Przez to właśnie, że stworzyli grę, której nie byli w stanie udźwignąć. I myślę, że firmy, sobie, sobie Ubisoft, Microsoft albo Bethesda nie mówili, czy tam Activision Blizzard, co by nie mówili, jak bardzo liczą tylko i wyłącznie na sprzedaż gier, to to nie jest prawda, nie? Przy ich rozmiarach oni już muszą się realnie liczyć z tym, jaka jest ich opinia publiczna, bo inwestorzy się po prostu od nich odwrócą. I robienie wokół dupy takim firmom za takie no nazwijmy się, skurwysyńskie zagrywki, jak właśnie bonusowe punkty rozwoju do postaci w grach singlowych, a no już w multiplayerze to już nawet nie mówię, bo to już by ich zjedli po prostu, nie?
No. Kiedyś tak będzie.
Ale w single... No na pewno, znaczy, wiesz, nie, nie pierwszy tytuł play, pay to win powstał, nie?
Mm.
Także no, skąd, skąd się ta nazwa wzięła? No ale singlówki zawsze były tego pozbawione, nie? I no powinno się to jebać jak najbardziej z całą siłą, z siłą wodospadu, kurwa, bo no to leży w gestii każdego, nie? Mówię, początkowo to będzie pięć punktów umiejętności, potem to będzie jakaś tam dodatkowa kategoria broni, później, już, już zresztą już teraz to są dodatkowe misje, żeby nie patrzeć daleko, Starfield, który sprzedaje pojedynczą misję, pojedynczą misję, w której możesz zdobyć jakiś duperel wizualny za tam siedem dol- dolców, dolców czy złotych, teraz nie jestem w stanie.
Mm. <laughs> No. Mm.
Sam fakt, że sprzedają pojedynczą misję za dodatkowy pitos, to jest już totalnie popierdolone, nie?
Mm.
I no, na, na ten temat też możemy kiedyś porozmawiać, bo to jest też patologia najwyższej próby. Yy, ostatnio dość często mam wrażenie, powtarzam słowo patologia najwyższej próby w odniesieniu do gamingu, ale no kurwa, dzieje się jak się dzieje i nie jestem w stanie tego inaczej nazwać, nie?
Mm.
Także no, nie, nie dzieje się dobrze, będzie działo się jeszcze gorzej, jak gracze nie będą się jeszcze bardziej skupiać, nie? A głos graczy ma duże znaczenie, bo to widać po tym na przykład, co zrobili, co zrobiło, kurde, Bandai Namco, tak? Dobrze mówię? Bandai Namco wy- wydało tego e, Dragon's Dogma, czy Konami, bo teraz nie pamiętam.
E, Konami.
E, Okej, dobra. E, no, także Konami po tej początkowej gównoburzy z, mm, z mikropłatnościami.
Mm.
E, początkowo tak jak na przykład miałeś dwa kamienie, które zmieniały statystyki twojej postaci, czy tam statystyki i wygląd, bo to idzie ze sobą w parze. E, no to po tej gównoburzy, która wybuchła o mikropłatności, e, nagle ten N P C dostał dziewięćdziesiąt dziewięć tych itemów do zmiany, nie?
Mm.
Także no jednak się dało, jednak, jednak internet pokazał, że zdanie...
Panie, to ty na mnie spojrzałeś, twoje usta dziś wyrzekły me imię. Twoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z tobą nowy zacznę dziś łów. Dziękuję.
Yy, zrobiłeś falstart to dziesięć minut. <laughs>
Kurwa, faktycznie. <laughs> I tak było warto.
To się wytnie. <laughs> No.
<laughs>
Mówię, kurwa, co, co się dzieje?
Było warto. Choć teraz już nikt nas nie ogląda.
No.
<laughs> Teraz ilość widzów z pięciu pff, na zero. No, czy tam jakieś tam boty z Indonezji nas będą oglądały.
<laughs>
E, no, w każdym razie moim zdaniem jak najbardziej trzeba takie zachowanie twórców torpedować, szykanować, bo no już na, na przykładzie Dragon's Dogmy pokaza- internet pokazał, czy tam gracze pokazali, że mamy moc, nie? Że jesteśmy w stanie zmienić coś, cokolwiek. <laughs> Tak, Shadow, właśnie, właśnie mu <laughs> uświadomiłem. No i, i moim zdaniem jak najbardziej jest sens o tym mówić za każdym razem i trzymać, trzymać ten, wiesz, pojedynczy, to, tak jak w trzystu, nie? Pojedynczy wyłom w formacji powoduje przegraną, także wszyscy powinniśmy trzymać wspólne stanowisko i mimo, że to mówią, a, bo to jest pięć punktów, bo to min-maxing, bo coś tam, to jest początek i to jest właśnie te gotowanie żaby, czy tam okno Overtona i, i powinno się to jebać z całą stanowczością, nie?
Hmm. Hmm.
Bo to nie jest coś, na co się powinniśmy zgadzać w żadnym przypadku. No, e, także Assassin's Creed Shadow czekam, jestem ciekawy, co się z tego wykluje.
Hmm.
Na, na pewno, na bank nie będę grał na premierę, chociażby ze względów ideologicznych, żeby nie napędzać e, czy to preorderów, czy um, tego all-time pika, który zazwyczaj wypierdala na samym początku. Nie chcę w tym brać udziału, ale jak będzie w jakiejś sensownej przecenie, to kto wie, może, może akurat jak będzie posłucha.
Hmm.
No, to lecimy dalej. Chyba że masz coś do dodania.
Nie mam.